Powitać, powitać Państwa, uf, uf. Z tej strony Pieseł, a to kolejny niesamowity odcinek z gry Surviving Mars, odcinek, w którym kolonizujemy czerwoną planetę, sprawiamy, że staje się zielona i niebieska, terraformując ją. No i co? Przyszykowujemy się na wiele, wiele różnych. Od razu z góry chcę poinformować o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz to podziękowania za to, że jesteście na kanale, za to, że wspieracie ten kanał i w momencie nagrywania tego filmu mamy dwieście dwadzieścia jeden subskrypcji. Niezmiernie za to dziękuję za nowych subskrybentów. No i co? Zapraszam was też do oglądania. A druga sprawa to jest taka, że nagrywam ten odcinek z wyprzedzeniem w piątek, zanim się pojawi odcinek poprzedni, więc e, nie zdążę odpowiedzieć niestety na komentarze, będę jedynie odpowiadał pisemnie, ze względu na to, że po prostu w sobotę e, będę niedysponowany prawie cały dzień i nie będę miał możliwości nagrania, więc nagrywam ten odcinek w piątek. Mam nadzieję, że się za to nie obrazicie i jakoś wam to zrekompensuję. A póki co, przechodząc do samej gry, w poprzednich odcinkach zaczęliśmy, więcej ludzi sprowadziliśmy w ogóle. E, sprowadziliśmy naukowca i jeszcze paru e, ludzi, abyśmy mogli się nieco bliżej poznać. Teraz będziemy mieli zaraz zbadane marsjańskie odpylanie i marsjańską edukację, w Mars- podczas gdy wybudujemy sobie marsjański uniwersytet, będziemy mogli szkolić dzieci i młodzież oraz osoby niewyspecjalizowane na wyspecjalizowanych ludzi. Będzie to nam niezmiernie potrzebne bardzo, ze względu na to, że technicy się nam bardzo przydadzą. Botanicy jeszcze póki co nie są aż tak problematyczni. Mamy dwóch, trzech, czterech, dwa, cztery, pięciu botaników i szósty botanik tutaj. Bez zbędnego przedłużania wyślemy sobie rakietkę poza sobę. Wyślij rakietę botaników. Nie wiem czemu botaników, ale okej, botanicy to botanicy. E, tutaj mamy gdzieś rower, tak? Tutaj jest taki, a tutaj mamy ciężarówkę sterowaną, która tutaj jest. Skanuj anomalię. Tylko uważaj, kochany, żeby nie dostać meteorytem w łeb. E, tutaj mamy natomiast coś, co bardzo, ale to bardzo zasłużyło sobie na zbieranie materiałów wszelkie maści, zwłaszcza materiałów takich jak polimery, tak. Polimery bardzo nam się też tutaj przydadzą, mamy dużo metali z tego względu i polimery, bardzo dużo polimerów nam tu rzuciło, jestem z tego bardzo zadowolony. Opóźnia to proces tego, że będziemy potrzebować polimery na później, a nie na tak szybko.
Ci tam lecą, dostaniemy złoże rzadkich metali, które będziemy mogli zarówno i sprzedać, i zarówno wytworzyć inne rzeczy, ale prędzej to sprzedamy po prostu, tak myślę, bo potrzebujemy. Zobaczymy, ile tego dostaniemy. Póki co mamy włączoną też produkcję paliwa tylko jedną, żeby nie zjadało nam tylu rzeczy. No i oszczędzamy prąd i wodę. Też, jak widzicie, zaczęliśmy nieco sadzić w innych rejonach, tak żeby było.
Sector scanned. Research complete.
Yy, odpylanie ogarnięte. Okej, super. Yy, Marsjanin potrafi, Elon Musk pięćset milionów. Yy, mocnienie fabryk. Ulepszanie, wzmocnienie zwiększa produkcję o dwadzieścia pięć, ale to jest zużycie energii o dwadzieścia. Na razie nie. Oczyszczania tryb bioelektroniczny emituje impulsy zmniejszające ilość pyłu nagromadzonego na budynkach, które znajdują się w jej zasięgu. Okej, spoko, ale też nie do końca fajnie. Rolnictwo pozakopułowe, pola uprawne. Sadzi rośliny używając nasiona, wyrośnięte rośliny są zbierane przez drony i przerabiane na żywność. Okej. Rolnictwo pozakopułowe brzmi naprawdę super. Yy, wszystkich miejsc zamieszka... O! Fajnie, wiszące ogrody. Adaptacja glebowa też G M O trochę odblokujemy.
Anomaly analyzed.
Zdobyto trzydzieści pięć materiałów. Dosyć, dosyć, muszę przyznać, że jest spoko. Inwestycja w kolonię. Szybko sumujesz liczby jeszcze raz, a potem sprawdzasz po raz ostatni. Tak nareszcie jesteśmy na e, plusie. Trudno uwierzyć, że dofinansowanie wpłynęło na e, bieg spraw aż tak korzystnie. Sądząc e, po wiadomości, jaką przesłano o kierownictwo, oni są tam jeszcze bardziej zaskoczeni niż my. Nasz sponsor wyraża niewątpliwe zadowolenie z tego, jak bardzo opłacalna jest jego inwestycja, w oczywisty sposób nawiązując do naszego eksportu rzadkich metali. Jako oznakę zaufania oferuje nam teraz lepszą cenę za ten surowiec. Skutek: cena eksportu rzadkich metali wzrasta o piętnaście procent. Super. Mi to się nie znudzi nigdy. Jak tutaj, gałganku, zbierasz? Zbierasz. Dziękuję.
Anomaly analyzed.
E, anomalia zbadana. Dzieci będą mogły się uczyć na spokojnie, super, fajnie. Ludzi zaraz tutaj też przypiszemy, specjalistów. E, tutaj aktualnie sobie wyrzucimy, żeby byli. Znaczy się, bo hmm, bo nie chcę, żeby geologowie się tutaj nam wprosili, a nie chciałbym tego. A, bo tamci ludzie... Dlaczego tutaj technik przeszedł? Technik ma być tutaj.
Gałgan jeden. Technik nam się przeniósł. Techniczek. Bo technicy muszą być u siebie. Nie ma tak. Tutaj, tutaj. No dobra, zobaczymy, co się wydarzy z czasem. Mm, miejsca pracy. Bezrobotni szukający pracy. Ale to zaraz znajdą robotę. Bardzo szybciutko. Yy, odeszli stąd, tutaj przyszli dwa, cztery, pięć. Tutaj mamy sześciu i technik. Technika nie. Technik papa.
Research complete.
Nie chcę mieć tutaj techników. Technicy muszą być gdzieś, gdzie bardziej ich potrzebuję. Yy, bezrobotni szukający miejsca pracy. Grupa technik. Yy, przydziel do budynku. Pyk. I wybierz tutaj. Będziesz mieszkał sobie tutaj, panie techniku. Pożegnanie z Marsem. Wyjeżdżający turyści. Wyjeżdżający turyści jeden. Gromadzi towary eksportowe. Uzupełnia paliwo. Dobra. Super. Badanie ukończone. Ciężarówka sterowana może nam tutaj e, wrócić. Zadowolona. Pyk. Okej. Mm, zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Tutaj mamy botaników masę. O kurde, ale się botaników nam tutaj zebrało. Botanicy, moi drodzy. Muszę was przenieść ze względu na to, że nie chcę, byście siedzieli tutaj, tylko wy musicie iść tutaj. Bo wy mieszkać powinniście w tej kopule. Wybierz cel. Pyk. Wybierz cel. No przenosimy. Od razu też was zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco pozostawienia dzwoneczka i innych rzeczy. Oczywiście to nie jest wymóg, to jest wasza wolna wola. E, dobra, towary eksportowe mogą powrócić na ziemię. E, pojawili się, otrzymani, dobra, grupa, ocena wakacji dobra, fajnie, alkoholizm turysta, okej. Spoko sobie poradził ten turysta, nie jestem na niego zły. Jestem zadowolony, że tak turysta nas ocenił dobrze. Pozytywnie, fajnie, super. Jak tam teraformowanie będzie szło? Super magazyn. Dobra, yy... jeszcze chciałbym dorzucić o to.
W przyszłości. Teraz wybudujmy sobie uniwersytet. Dekoracje nie. Usługi, edukacja, dom, szkolnictwo. Marsjański Uniwersytet, konserwacja trzy elektroniki. Hu, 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 panie, aż zaszalał. E, damy sobie może i przedszkole, dorzucimy sobie też. E, przedszkole jest tutaj też. Dobra, to przedszkole wyrzucę. Mm, plac zabaw, zabawa. Szkoła, przedszkole, co tam potrzebuję? Konserwa... Dobra, przedszkole jest tanie, to nie trzeba jakoś się martwić. E, plac zabaw dorzucę i na pewno medyczne rzeczy dorzucę. E, coś lekarskiego. Usługi szpitalik, usługi badania medyczne. Pyk, szpitalik dorzucimy, bo oczywiście się przyda, szpital zawsze może być. Dobra, mm, gdzieś tutaj mieliśmy lekarza. Naszych pięknych. I oczywiście znowu technik się nam wprosił. Technik, ty masz tutaj być, dobrze? Yy, to jest kolonista, specjalizacja technik, ale jest raczej w podeszłym wieku. Tak, już podeszły wiek. Yy, szkolenie. Automat, strażnik, naukowiec, lekarz, geolog, technik. Na razie techników sobie będziemy szkolić. Następny absolwent za. Botanicy, technicy, geolodzy. Techników mamy dwóch, lekarzy mamy cztery, naukowców mamy jeden. Niby. Aha. Potrzebne specjalizacje. Botanicy, technicy, lekarze. Czterech lekarzy potrzeba aż? Aha. Lekarze, ale tylko lekarza. Tylko i wyłącznie lekarki. Eee, a, bo oni się poszli uczyć i teraz potrzeba. Dobra. Będziemy sukcesywnie to ogarniać w takim razie. Wybierz cel. Tutaj fabryka części. Eee, bezrobotni szukający pracy. Dobra, ogarnięte. Eee, bezrobotny jeszcze jeden szukający pracy. Tutaj wybierz miejsce pracy, super. No dwóch takich będę sobie tutaj techników szkolił. Geolog, technik, tak, technik. Budujący lepszą przyszłość ludzkości. Dobra. Lekarz. Gdzieś tutaj był lekarz. Ale gdzie on się podział? Nie mam zielonego pojęcia. E, tylko i wyłącznie siła. Tylko i wyłącznie specjaliści. Pyk. Otwieramy tutaj. W środku dzisiaj wygoda z obsługi dwadzieścia.
Kurde, trochę się nam tutaj ludzi zbierać zaczyna, moi drodzy. Domy, edukacja, miejsce mieszkalne sobie dorzucimy jeszcze. Kto nam zabroni? Tlen i te inne rzeczy tutaj są.
Sector scanned.
Mamy tego jedzenia dużo, więc można sobie na spokojnie to ogarnąć. Okej. Tutaj i tutaj. Rakieta jest w drodze, widzę. sto trzydzieści dwa miliony. Na spokojnie sobie tutaj ogarniamy te. pięćdziesiąt jeden części maszyn mamy. Dobra. Coś miałem mm, zrobić w momencie, kiedy będziemy mieli pełne możliwości części maszyn, czyli pięćdziesiąt. Miałem chyba przenieść techników do czegoś innego. Zobaczmy. Yy, produkcja. Fabryka polimerów. Tak, konserwacja dwa. Yy, tutaj sobie damy takie coś. Brak połączenia kablowego. Ale to sobie zaraz ogarniemy.
Funding received.
Podtrzymywanie życia. Dobra, otrzymane fundusze sześćset dziewięćdziesiąt milionów. Fajnie, super. Eee, części metale, części, dobra, rury, woda, pyk. Okej. Przy okazji sobie podłączę możliwe, że tutaj jeszcze ten wodny e, wichajster. Odpalimy sobie to, żeby woda się generowała. Oczywiście. Tutaj możliwe, że będziemy e, tracić wodę. A nie chciałbym, żeby do tego doszło. Tylko i wyłącznie yy, specjaliści. Produkcja nasola, polimerki. Ranna zmiana. Tutaj też ranna zmiana będzie tak, żeby yy, takie coś mieć. I takie pierdoły. Tutaj. Dobra. Yy, tutaj sobie woda produkuje się na spokojnie, polimery będą się robiły. Chyba technicy idą nam na emeryturę powoli, moi drodzy. Rakieta pasażerska. Yy, zobaczmy, co tutaj mamy do dyspozycji. Technik, hipochondria, melancholia, dobra. Hipochondryka jednego możemy wziąć. Lekarz, melancholia, bergryl, dobra, lekarza musimy mieć. Jeszcze jednego e, lekarza można wziąć. Dwóch lekarzy będzie naprawdę spoko. Turysta, hippies i turysta. Lekarz to nie. Strażnika, nerda możemy wziąć. E, brak specjalizacji, alkoholizm to nie jest... Dobra, może być. Może być sprawność zajmowanie do gier. Może być bez specjalizacji trzech ludzi, to ich wykształcimy też. Do tego. Lekarz, strażnik, strażnik, dobra. Wystrzel rakietę. Turystów wpakowaliśmy dwóch, super.
Jesteśmy w miarę tutaj już ogarnięci. Dwóch lekarzy. Yy, dodatkowa zmiana, super. Ochrona będzie jeszcze lepsza. Yy, iglice w kopule. Mamy sanatorium, usuwając wady za pomocą najnowocześniejszych rzeczy. Ośrodek medyczny, oczyszczalnia, wiszące ogrody, arnologia. Okej. Oni nam tutaj podlecą za niedługo. Przy okazji w tym czasie sobie jeszcze załatwimy zasobniczek z artykułami elektronicznymi. Bo potrzebujemy elektroniki co nieco. Ze względów na zapotrzebowania. Dobra. Tutaj mamy to. Hmm. Jakby to tutaj ogarnąć, moi drodzy, teraz, tak sobie myślę. <laughs> Zwiększę trochę, widzę, że grę, aby gra trochę była głośniej. Dobra. Mm, rozgłośnia radi- radiowa działa. Hmm. Niech pomyślę, jakby to tutaj ugrać. Co nam by było tutaj potrzebne jeszcze, tak jakby. Zobaczę, bo coś mi nie pasuje z głośnością, dźwięk. Głośność ogólna. Zastosuj, pyk.
You're listening to Mars Official Radio.
Dobra, teraz działa głośność na spokojnie.
I'm your host, Penem Esculin. I left my home country when I was in my twenties.
Eee, okej, byśmy potrzebowali w przyszłości kopuły też jednej i wahadłowców.
Coming to a new culture is quite a challenge. Over the years, I noticed how I absorbed parts of the American culture.
Mm.
The personality I have today is the result of that fusion.
Ha, otwórz ekran badań. Jak te wahadłowce tutaj wyglądają?
I believe that I influenced America too.
Dobra, w przyszłości trzeba wahadłowce będzie załatwić sobie, moi drodzy.
On a meta level, the exact same kind of absorption is taking place right now, on Mars.
Też ogólnie chciałem was poinformować, że planuję coś zrobić e, z tym, żebym, żebyśmy mieli taki inny też format nagrywania, żebym nagrywał taką niespodziankę, taka ala próba może, coś w tym stylu planuję.
I'm changing and the planet will change too, developing according to its varying culture. Next track, please.
Takie coś planuję sobie na spokojnie, zobaczymy. Jak tam dzieci, młodzież, dorośli. Zabawa rozwi- specjalnym programem wychowawczym. Dobra, przedszkole jedno, przedszkole drugie w sumie. Prądu będzie nam potrzeba wtedy w przyszłości więcej, wiem na pewno. Jak tutaj w ogóle to wygląda z zasobami na... Uuu. Dobra. Yy, zasobami żelastwa tam bardzo potrzeba wyładunku. Pyk. Yy, załaduj zasób części maszyn. Ładujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, ładujemy. Załaduj zasób cement. Dobra, super. Dorzucić trzeba parę rzeczy. Mm, więc dajmy prąd.
Pyk, super, prąd, pyk, pyk, pyk. Zasobnik wyląduje za chwilę nam tutaj. Super. Czyli w taką, na taką sprawę będziemy tylko i wyłącznie potrzebować e, artykułów elektronicznych, więc to nie będzie jakiś wielgachny problem z tym związany. E, też tutaj się by przydało też elektronikę jedną dowieść w czasie i metale. Metale to może się samo ogarnąć, ale elektronika musi dostać się tutaj inaczej. Po prostu inaczej. Ej. To pyk. Musimy rozebrać sobie. Widzę, że nam się powoli kończy czas odcinkowy. Kurde, szybko rośnie ten. Czas bardzo szybko mija, moi drodzy. Mamy tutaj bardzo ładnie rozsianą już grupkę. Bardzo mi się to podoba. Będziemy dalej ją rozsiewać, mi się tak zdaje. Żebyśmy mogli ją bardziej jeszcze rozwinąć. Tych porostów tu. Więc będzie super. Szkółki leśne. Okej. Czy mieliśmy gdzieś tutaj wydajność? Tak. Wydajność. Super. E, niech rakieta sobie ląduje. Liczba pasażerów jest wystarczająca. Czy mamy jakieś projekty specjalne? Za chwilę sobie ogarniemy. Mm, tutaj mamy fulla. Tutaj mamy jeszcze tylko jedno miejsce. Tutaj mamy miejsce i tutaj mamy fulla. E, tutaj mógł strażnik w sumie mieszkać. Tak myślę. Witajcie, witajcie, moi drodzy podopieczni.
New colonists have arrived.
Przybyli koloniści. Brak specjalizacji, brak specjalizacji. E, uniwersytet. Od razu daję wam więcej. Technicy, czterech techników. Okej. Nowi turyści, nowi koloniści. Super, super. Fajnie to działa.
Sector scanned. Research complete.
E, dobra, nie pracuję w swojej kopule. Zaraz to zmienimy. Wybierz cel. Dobra. Super magazyn. Okej. Tutaj mamy już też trochę rzeczy i trochę tego. Tutaj mamy pyk, dwóch tutaj. E, siła robocza może być bez ograniczeń póki co. Tak sobie myślę. Tak, bez ograniczeń może być. Sobie tutaj ogarną na spokojnie. Tutaj mamy jeden, trzy. Chociaż tutaj możemy dać i tylko wykształconą kadrę będziemy mogli dawać. Dobra. Tutaj na razie ktokolwiek może być. Mi to pasuje. Tylko że też z tego co wiem, to z, e, paliwo zużywamy też.
Paliwo i wodę. Mm, wody mamy nadmiar jeden. Produkcja, zapotrzebowanie, ok. Jak tam paliwo? Mm. Widok planetarny, strażnik, stan badań, bo roboty, zasoby. Dobra. Lecisz, moja droga. Z robociami. Robotki sobie dotrą. E, wyładuj. Pyk. Części maszyn. Raz, dwa, trzy. Wszystkie części maszyn tutaj wyładujemy. Wyładuj zasoby cement. Jedziemy teraz po trochę elektroniki. Yy, Gałganie, proszę tutaj przyjedź. Będę zadowolony. Okej. Szpitalik funkcjonuje. Dobra, fajnie. Mamy e, lekarzy dwóch na spokojnie funkcjonujących. Mamy czterech ludzi, którzy będą się nam tutaj e, uczyć na w sumie techników. Tak, taka prawda. No już lepiej mieć wyspecjalizowanych ludzi niż niewyspecjalizowanych. Części maszyn, tutaj to, a tutaj to. Dobra. No jak się już wyszkolą, to pójdą tamci się zamienią i takie tam inne pierdoły. Fajnie, mamy też punkty badań zwiększone, to nie ma takiej tragedii, mi się zdaje. sześć i sześć. Można by było tą baterię w sumie wywalić zaraz. Ale to zaraz. Patrzę na stan e, paliwa, jeśli zejdzie poniżej pięciuset, to znaczy, że potrzeba czego innego.
Anomaly analyzed.
Zdobyto dwadzieścia trzy zasoby, kurde, dużo tego. Dobra, e, załaduj zasób metale. Dobra, załaduj zasób artykuły elektroniczne, pyk. E, dostarcz. Coś w tym stylu i ciężarówka sterowana. A ona nie ma botów, aha, fajnie. E, musi wrócić. To ciężaróweczka sterowana sobie musi niestety nam gdzieś tutaj podjechać też. Anomalia planetarna zbadana. Bo tutaj w przyszłości też będziemy badania robić. Więc będzie to też przydatna sprawa. Okej, jest noc. Widzę, że mm, robi się powoli dzionek i zbliża się koniec dzisiejszego odcinka. No niestety, ale spokojnie, pojawi się za niedługo kolejny odcinek, co drugi dzień. Więc akcentem lądowania rakiety trzymajcie się tam, moi drodzy. Dobrego, spokojnego weekendu. No i cześć, do następnego, pa pa!